Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Lubińscy kierowcy muszą mieć się na baczności. Od tego roku limitów prędkości na terenie miasta pilnują nie tylko fotoradary stacjonarne, ale również mobilne. Strażnicy miejscy rozstawiają fotoradar codziennie na jednym spośród kilkunastu specjalnie wyselekcjonowanych odcinków w mieście. W Lubinie jest kilkanaście odcinków oznakowanych tablicami kontrola prędkości. W tych miejscach do późnej jesieni można spodziewać się mobilnych fotoradarów.
Nie jest to jakaś akcyjność, że będziemy się tam pojawiali rzadko, sporadycznie. Można nas będzie się tam spodziewać częściej. Tu szczególnie przez ten okres właśnie wiosna, lato, do późnej jesieni. Na pewno na tych odcinkach szczególnie będziemy widoczni.
Został ustalony szczegółowy harmonogram, który określa, na jakich odcinkach w poszczególne dni i w jakich godzinach strażnicy miejscy będą ustawiać fotoradar. Miejsca, gdzie będzie odbywać się kontrola, zostały wybrane nieprzypadkowo.
Została przeprowadzona analiza zdarzeń, zagrożeń. Tutaj oczywiście przy dużym udziale naszych kolegów z Komendy Powiatowej Policji z Wydziału Ruchu Drogowego, gdyż oni tutaj są fachowcami w tej dziedzinie, jeżeli chodzi o ruch drogowy. Oczywiście w porozumieniu z zarządcą drogi te odcinki zostały oznakowane.
Mobilnych kontroli można się spodziewać m.in. na ulicach Piłsudskiego, Hutniczej czy Jana Pawła II.